Słuchajcie, jesteśmy przed kopułą taką jak w naszym projekcie. To jest taki modelowy przykład tego, jak to może wyglądać. Mamy kwitnące, kwitnące migdałowce tutaj o, w tym miejscu.
Z tyłu banany, migdały.
Mamy bananowce, papaję, tylko już wysoką i, i kopułę geodezyjną. No. Miejsce na ognisko, widok na ocean, to jest miejsce zaciszne, tutaj nie wieje. Jakiś tam wychodek i mm, podmywalnie, prysznic, woda jest w wężu tutaj puszczona z góry. No i kopuła. I wygląda ta kopuła tak. Pod wpływem warunków atmosferycznych ona trochę żółknie i od kalimy robi się beżowa, od kurzu. Natomiast no, do środka was nie zaprosimy, bo to jest miejsce, które jest czyimś domkiem letniskowym. W tym formacie, że on sobie tu przyjeżdża, jak ma wakacje w Europie i sobie mieszka. No i pozostałą część roku, no to jest po prostu dzika przyroda i kozie ścieżki, tak? Także tak to wygląda. Takie są możliwości. Samochód zostawiają ludzie u góry, albo nie mają wcale samochodu i poruszają się autostopem, albo jakimś wynajętym transportem, autobusem, bo też jest sieć autobusowa. Tak to wygląda. Jaki kwiat masz?
Migdał.
Kwiat migdałowca. Tu te bananowce są w powijakach jeszcze, to są młode bananowce. One działają tak, że stary banan jak się wyrodzi, to się go wycina i te młode dzieci, wnuki owocują w następnej kolejności. Ale pachnie ziołami.
Lawendą i...
No i tutaj mamy papajowca. Ja, mama, przy tym papajowcu chcę się zatrzymać jeszcze. I mamy jeszcze parę innych bananów. No i widać, że tu jakaś artystyczna dusza, jakaś kobieta upiększa to miejsce tam na swój sposób.
Jest kwiat banana. Pod kwiatem są małe banany. Jeszcze zielone, bo nie dojrzały.
Tutaj rzut na kopułę od drugiej strony, jakby od tyłu. Jak widzimy, ona jest zagłębiona, schowana od wiatru, od niepogody. Tutaj tylko kalima i palące słońce, ewentualnie od czasu do czasu deszcz. Choćby wczoraj mieliśmy taki ulewny deszcz, który podlał roślinność wokół. Natomiast kopułę tylko i wyłącznie umył. Niestety nie możemy wejść do środka, bo nie ma tutaj gospodyni, ale zapewniam Was, że jest tam wewnątrz sucho. I tu w tym klimacie naprawdę nic więcej nie trzeba, żeby dobrze funkcjonować na urlopie czy na wyjeździe nawet dłuższym, a jakby ktoś bardzo chciał, także cały rok. Zasadnicza różnica, która różni tą kopułę od tych kopuł, które my proponujemy, To jest fakt, że kopuły proponowane przez nas są wykonane z polietylenu, który jest dużo bardziej odporny na wodę, na promienie U V, po prostu na słońce. Nie koroduje od słońca i od warunków atmosferycznych, tak jak ta, która jest, jest wykonana z materiału, z płótna.
I może mieć przeszklenia jeszcze.
No i kopuła polietylenowa ma okna, przeszklenia, świetlik u góry, który ją po prostu naturalnie wypełnia światłem, powoduje, że ona jest bardziej e, świetlista, przejrzysta i wydaje się też wewnątrz większa.